Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj co nieco o konwencji haskiej, a raczej o niezgodności konwencji haskiej z prawami człowieka, prawami dziecka. Otóż, tym bardziej z konstytucją. Otóż konwencja haska tak naprawdę rozstrzyga o tym, do którego kraju przynależy wasze własne dziecko. Jednocześnie określa, w którym kraju wy, jako rodzice, będziecie mieszkać. Dlaczego ten temat? Przyjęliśmy nową sprawę, sprawę ze Szwajcarii, gdzie ojciec bardzo chce powrócić do Polski ze swoim dzieckiem, jednakże nie pozwala mu na to tamtejsze prawo i matka dziecka. Nazwał on to, że czuje się niewolnikiem, czuje się więźniem Szwajcarii na ten moment, gdyż nie ma możliwości decydowania o swoim przyszłym życiu, ale też o życiu właśnie swojego własnego dziecka, które jest przez niego wychowywane. Ojciec wykonuje pracę w domu, ma swoje biuro właśnie w domu. Matka jest osobą, która bardzo dużo pracuje. Poza tym matka nie wydaje się być osobą, która dorosła do rodzicielstwa. Matka sama określiła się, że ona ma teraz swój czas na imprezy, na znajomych, na bycie kobietą, na korzystanie z tego, że tą kobietą jest. Tak więc ojciec dziecka przejął praktycznie całą opiekę nad swoim dzieckiem i mimo iż tamtejszy sąd uznał go za główną postać w życiu dziecka, za głównego opiekuna dziecka i dziecko zamieszkuje z nim, dzieli ojciec opiekę z matką, natomiast to on jest tym głównym wykonawcą opieki rodzicielskiej. Nie chcę powiedzieć władzy rodzicielskiej, ale opieki rodzicielskiej. I mimo to ojciec ten faktycznie jest w stanie czuć się zakładnikiem, więźniem Szwajcarii z uwagi na to, że na ten moment nie może z dzieckiem wyjeżdżać do Polski nawet na wakacje. I tutaj właśnie konwencja haska popełnia bardzo duży błąd. Tutaj nie jest ona spójna z tymi prawami, które tak naprawdę każdy z nas posiada, a już w szczególności posiada nasze dziecko. Gdyż jeżeli rodzice nie zgadzają się co do miejsca zamieszkania dziecka, to czyż nie powinno być tak, że to dziecko bardziej, wiem, że to zabrzmi nieładnie dla niektórych z Was, ale bardziej przynależy do rodzica, który sprawuje nad nim główną opiekę, niżeli do kraju, w którym to dziecko jest zaledwie od dwóch lat, a ma 6.
Ja nie lubię używać słowa przynależy, należy. Nie uważam, że dziecko jest własnością żadnego z rodziców, ani matki, ani dziecka. Ale na litość boską, przecież to rodzice, ja mówię tutaj o normalnych, niepatologicznych, dysfunkcyjnych sytuacjach, przecież to rodzice są tymi osobami, postaciami, które powinny być w stanie decydować o swoim dziecku, a nie kraj, do którego ci rodzice przyjechali ze względów zawodowych. To jest coś niesamowitego i niestety tutaj konwencja haska takiego rodzica nie broni. To jest przykre, to jest bardzo przykre, ale faktycznie to tak jakby część władzy rodzicielskiej zostawała rodzicom przez dany kraj odbierana. I mimo że rozporządzenie Bruksela II bis reguluje nieco konwencję haską i jest jej oparciem, to mimo to nie ratuje to tego typu rodziców w tego typu sytuacjach przed czuciem się i przed faktycznym staniem się zakładnikami, więźniami danego kraju i władzy posiadanej przez drugiego rodzica, którego kompetencje rodzicielskie niestety są wadliwe i wątpliwe. Tak, konwencja haska przewiduje wyjątki, które mogą spowodować, że rodzic wyjeżdżając nielegalnie, tutaj w tym przypadku ze Szwajcarii do Polski, być może otrzyma prawo pobytu ze swoim dzieckiem tutaj na terenie Polski. Jednakże konwencja haska powoduje też, że wówczas, jeżeli taki rodzic dokona nielegalnego powrotu ze swoim dzieckiem do Polski, po pierwsze, to co powiedziałam, jest to nielegalny powrót, nielegalny. Nielegalny powrót, który powoduje ogromny konflikt między rodzicami. Więc bardzo to jest przykre, że jednak te kraje, tutaj no właśnie w tym przypadku Szwajcaria, nie stara się uregulować tej sytuacji między rodzicami dla dobra dziecka na tyle, aby nie doprowadzić do sytuacji, w których faktycznie rodzic podejmuje tragiczną w skutkach decyzję o nielegalnym powrocie do dziecka. Bardzo jest mi smutno, że nie ma takich narzędzi, one powinny być tak naprawdę europejskie, nie tyle krajowe, co europejskie, rodzaj mediacji transgranicznych, mediacji międzynarodowych, które na terenie, w tym przypadku Szwajcarii, regulowałyby ten kryzys, ten konflikt między rodzicami, tak aby nie robić z tego konfliktu wojny, która będzie raniła przede wszystkim to dziecko, ale też rodziców i rodziny tych rodziców. No bardzo jest to przykre i może warto było pomyśleć nad tym, żeby jednak taki instrument powstał.
Jeżeli jesteście w podobnych sytuacjach, ja z chęcią dowiem się więcej o tych Waszych sytuacjach, chociażby dla własnej informacji, ale też po to, żeby móc sprawozdanie z tego przekazać osobom, które być może mogłyby mieć wpływ na zmianę treści konwencji haskiej, na zmianę uregulowań prawnych, międzynarodowych, rozstrzygających właśnie kwestie przynależności dziecka do danego kraju. Pozdrawiam Was.